Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Zapraszam Was dzisiaj na vloga po dość bardzo, bardzo dużej przerwie. Dzisiaj mamy środę i dosyć późno się z Wami witam, ponieważ jest już około wpół do dwunastej, także dzisiaj taki troszeczkę zalatany dzień. Rano standardowo córka pojechała do szkoły, czyli ją zawiozłam, później lekarz z synkiem był. No i oczywiście ćwiczenia, bo wróciłam do takich regularnych ćwiczeń, także poćwiczyłam sobie dzisiaj. Jestem po kąpieli, jesteśmy po śniadanku, umyłam sobie też głowę i zrobiłam hennę na brwiach, także one są troszeczkę takie ciemniejsze. Byłam także rano w paczkomacie po paczkę odebrać, bo wczoraj już mi się nie chciało, także później Wam pokażę, co takiego sobie zamówiłam. Dzisiaj też do paczkomatu przyjdą kalendarze na Dzień Babci i Dziadka, ponieważ w tym roku tak no nie bardzo miałam pomysł. 3 lata temu też dostali kalendarz, ale był taki z wyrywanymi kartkami, a w tym roku zamówiłam takie kalendarze, wiecie, na takiej zawieszce, że sobie przekładamy kartkę, na każdej kartce jest inne zdjęcie, także jeżeli dojdzie do w miarę takiej możliwej godziny, to Wam oczywiście w dzisiejszym vlogu też pokażę te kalendarze. A wracając do mojej przerwy, to oczywiście no niestety była ona spowodowana też sprawami rodzinnymi, do tego też święta, Sylwester i niestety choróbska, także chorowaliśmy na zmianę, różne choroby przebyliśmy, także no niestety, ale zauważyłam też na YouTubie, że nie tylko ja miałam z tym problem, w sensie, że moja rodzina, ponieważ oglądałam też innych YouTuberów i też opowiadali właśnie, że z końcem roku przywitały ich choróbska, także no taki jest, a nie inny czas, także też się nie chciałam odzywać. A w czasie świąt naprawdę w ogóle nie odpoczęliśmy, byliśmy w totalnych rozjazdach, w gonitwie, także no niby rodzinny czas, ale wiecie, każdego odwiedzić, z każdym pobyć, to też nie jest takie łatwe, jeżeli ma się dosyć dużą rodzinę, ale jakoś sprostaliśmy tym zadaniom, także no święta spędziliśmy oczywiście miło, rodzinnie i było całkiem super, dzieci też zadowolone są oczywiście z prezentów. Sylwester też był w domu, w takim rodzinnym gronie, także jak najbardziej oczywiście na plus. No i oczywiście, no mówię, między tymi wszystkimi Świętami były choroby. Mnie już zaczęło brać, słuchajcie, tydzień przed świętami, więc cały tydzień byłam chora. Później ten tydzień, w którym były święta, wiecie, gonitwa za wszystkim, żeby ponadrabiać naprawdę zaległości z zeszłego tygodnia, bo naprawdę leżałam tylko praktycznie w łóżku. No i akurat później 2 tygodnie miałam spokoju, to też mój mąż, później dzieci i tak wiadomo, później znowu ja. No i tak póki co się skończyło. Dzisiaj właśnie byliśmy u lekarza, mam nadzieję, że już ostatni raz. Jakiekolwiek leki, lekarz i tak dalej. Wczoraj też byłam u okulisty z córką, także no mówię, cały czas coś się dzieje. Także dzisiaj będzie taki dosyć krótki vlog, ponieważ chcę się wdrążyć na nowo w nagrywanie filmików, także mówię, dzisiaj byliśmy u tego lekarza i synek ma coś z krtanią, także dostał leki, mam nadzieję, że na dniach to wszystko się unormuje. I co? I ja też, jak widzicie, tutaj moja cera nie wygląda zbyt dobrze, zaraz idę sobie zrobić makijaż, ale już jest dużo lepiej, zaczęłam też pić wapno i w ogóle zmieniłam troszeczkę pielęgnację tutaj. No niestety miałam też problemy, na pewno też w większej mierze przez to jedzenie, ponieważ ja na co dzień nie jem, nie piję takich różnych rzeczy, więc moja cera też się zbuntowała. No i póki co mam teraz wszędzie ślady, które się oczywiście goją, także wraca też moja cera do takiej swojej normalności. Także to taki dłuższy wstęp, mam nadzieję, że dzisiejszy vlog Wam się spodoba. Będzie on krótki, tak jak mówię, chcę się wdrążyć w nagrywanie. Mam w planach też nagrać dla Was jakieś stylizacje, także dajcie znać w komentarzach, czy czekacie na taki filmik, bo wiem, że ogólnie na moim kanale haule, ubrania, kosmetyki, właśnie stylizacje to jest coś, co najwięcej jest oglądane, także chciałabym coś takiego nagrać, ale nie przez 7 dni, tylko po prostu w jeden dzień Wam pokażę na przykład 7 stylizacji, także zobaczę, jak to wyjdzie. Mam parę planów na nagrywanie, mam nadzieję, że w miarę mi to zacznie sprawnie iść i że już wrócę do takiego systematycznego nagrywania. Także ten wstęp był bardzo długi. Ja idę teraz zrobić sobie makijaż. Na szczęście dzisiaj mam trochę luźniejszy dzień, muszę tylko posprzątać tak generalnie i kuchnię, i łazienkę, a tak to jest czysto. Obiad mam ze wczoraj, ponieważ wczoraj była pomidorówka, także została jeszcze, więc to dzisiaj wyjemy, więc taki luźniejszy miałam dzień, dlatego też postanowiłam nagrywać vloga. Pokażę Wam parę nowości. Wczoraj też odebrałam jedną paczkę, nie, dwie paczki, nie, jedną, a przedwczoraj jeszcze jedną. Także też się zastanawiam nad jedną rzeczą, czy czasem nie sprzedać ją dalej. No i też zamówiłam sobie buty z Vinted, także troszeczkę nowości u mnie się pojawiło. Może też nagram jakiś haul z ubraniami, także też możecie pisać w komentarzach, czy jesteście za takim filmem po prostu. Także ja już nie przedłużam, idę zrobić makijaż i odezwę się do Was później, pokażę Wam, co tam sobie ciekawego zamówiłam. Także okej, ja już makijaż zrobiłam, posprzątałam to, co miałam posprzątać, także jeszcze parę rzeczy mi zostało, ale generalnie podkurzałam, posprzątałam w łazience, wstawiłam naczynia, wyciągłam, także wszystko porobiłam.
Później sobie zjemy jeszcze zupkę, ale póki co jeszcze nie jesteśmy głodni, także przyszłam Wam pokazać, co dzisiaj odebrałam z paczkomatu i w ogóle co od poniedziałku do mnie przyszło, także później to Wam wszystko przymierzę i pokażę, bo nad jedną rzeczą się zastanawiam, w sumie nad dwoma się zastanawiam, ale generalnie jedna mi bardziej leży niż druga, także już pokazuję Wam, o czym ja tutaj mówię. Także w zeszłym roku w lumpeksie udało mi się kupić taki płaszczyk, on jest taki, jak widzicie, barankowy, czarny, tak się prezentuje, także w tamtym roku go kupiłam w lumpeksie za jakieś 20 zł i jest naprawdę mega. W zeszłym roku w nim chodziłam i w tym roku w nim chodziłam, tak jak widzicie, on ma taki materiał. I powiem Wam, że w tym roku jest szał na coś takiego, także ja się troszeczkę późno obudziłam i chciałam coś takiego kupić, ale w kolorze jasnym, ogólnie czarny jest spoko, ale jak widzicie, każdy paproszek widać, także przed każdym wyjściem muszę rolką przejechać, żeby te różne włosy i kłaki z niego zdjąć. Także chciałam coś jaśniejszego, no i się obudziłam zbyt późno, bo już wszystko w moim rozmiarze w takich kolorach było wyprzedane, także przejrzałam oczywiście olx i Vinted. Już Wam pokazuję, kupiłam takie dwa płaszczyki. Jeden, jak widzicie, jest taki kremowy i jest rozmiar 36, mógłby mieć rozmiar 34, aczkolwiek bardziej mi ten leży niż ten tutaj, taki kamelowy, ponieważ ten kamelowy jest rozmiaru oversize, mimo że to jest rozmiar 34, to jest taki oversize'owy, aczkolwiek, no nie wiem, no nie do końca się w nim dobrze czuję, więc możliwe, że go wystawię na Vinted. Także coś takiego kupiłam, Wam za chwilę przymierzę i pokażę, jak to się prezentuje. No i tutaj ten właśnie jaśniutki, także to jest troszeczkę, jak widzicie, krótsze od tego. I zamówiłam też buty z Zary. Oczywiście kolor beżowy, one są z działu dziecięcego. I teraz na promocji były za 69,99, ogólnie wcześniejsza cena to 139 zł. Także zamówiłam sobie jeszcze inne z nowej kolekcji, właśnie z działu dziecięcego. Takie z przodu z zameczkiem, jak nie zapomnę, to Wam tutaj gdzieś wkleję zdjęcie, aczkolwiek no nie przypadły mi w ogóle do gustu, jak wyglądały ani na mojej stopie, ani w ogóle, także je odesłałam wczoraj. Tych jeszcze na nodze nie miałam, tyle co w domu pochodziłam w nich, także jak widzicie, metka jeszcze jest i generalnie to jest rozmiar 37 i ten lewy bucik jest jak najbardziej w porządku. One są takie, jak widzicie, z gumeczką i bez zamka, także no wolałabym, żeby miały zamek, ponieważ łatwiej by się je zakładało. Także zanim wcisnę nogę, to troszeczkę muszę się namęczyć. Zaś ten drugi bucik jest jakby troszeczkę luźniejszy, więc możliwe, że ktoś go przymierzał. I teraz się zastanawiam po prostu, czy je wymienić, a znowu mi przyjdą jakieś, czy po prostu przyzwyczaić się do tego, że ten no ciut jest luźniejszy, nie jest to jakaś mega różnica, ale ja jestem wyczulona i buty muszą być dla mnie idealne i przylegające. Nie lubię, jak mi coś lata i jest luźne, także jeszcze dzisiaj je poprzymierzam i zadecyduję. No i tak właśnie dzisiaj też zastanowię się nad tymi dwoma płaszczykami.
I jeden wystawię raczej. Chyba że no ubiorę i jakoś mi dzisiaj wszystko będzie się podobało, to zostawię oba. Także za chwilę Wam poprzymierzam to i pokażę i oczywiście od razu zadecyduję, czy wszystko zostaje, czy coś idzie dalej do sprzedaży, bądź te buty, czy zwracam, czy zostawiam. Także to wszystko za chwilę zadecyduję. Później oczywiście idę się pobawić z synkiem, zjemy zupkę i pewnie będzie czas, żeby jechać do szkoły po córeczkę. Także zobaczymy, co będziemy później robić. I tak się prezentuje to pierwsze futerko. Teraz jak tak przymierzyłam, to w sumie nie wygląda jakoś źle. Troszeczkę tutaj widzicie jest szersze, ale to jest krój oversize, także no tak to powinno wyglądać. Więc w sumie teraz jak tak patrzę na siebie, to nie jest tak źle, aczkolwiek no jeszcze to przemyślę. Także tak się prezentuje te takie kamelowe futerko. Tutaj zapięłam sobie na jeden taki guziczek, można rozpiąć i tak to wygląda. Buty też mam na sobie i teraz no mam rozkminę, ten jest po prostu ideolo, także super. A ten tutaj mi delikatnie pięta lata, więc nie wiem, czy go zostawić, czy jednak zamówić jeszcze raz rozmiar 37 i wtedy zobaczyć. Także no nie wiem, mam rozkminę teraz. Ale dobra, przymierzam jeszcze futerko numer 2. I tak wygląda te jasne futerko, także no w tym na pewno czuję się zdecydowanie lepiej, ponieważ jest fajniejsza długość, także ja lubię takie właśnie troszeczkę przed kolano, aczkolwiek tamten też zasłania tutaj plecy i pupę, więc nie jest jakiś najkrótszy. No i tutaj też troszeczkę mam luźniej, ale stwierdziłam, że może na jakiś grubszy sweter to będzie się fajniej sprawdzało, bo tamten mam rozmiar 34, więc jest taki, no wiecie, dopasowany bardzo, a ten jest taki luźniejszy. Ten sweter na mnie też tutaj, co mam na sobie, nie jest jakiś gruby, więc no po prostu będzie taki, wiecie, inny. Także tutaj ma kieszonki, tak się prezentuje z tyłu. Także tak to się prezentuje. No i na pewno no ten kożuszek zostawiam, tamten jeszcze przemyślę i jeszcze będę kminiła nad tymi butami, bo naprawdę generalnie mi się podobają, fajnie wyglądają na nodze. Więc dzisiaj muszę podjąć decyzję, czy zostawić, czy zamówić jeszcze raz rozmiar 37 i zobaczyć, co przyjdzie. Także dobra, to na razie tyle, co chciałam Wam powiedzieć. A, no i koniecznie Wy dajcie znać na dole w komentarzach, który kożuszek Wam się bardziej podoba, czy ten jasny, czy ten taki kamelowy.
Córa już odebrana, zjadła obiad, także jest chyba po godzinie 15 parę minut. Wybieramy się jeszcze na spacer, póki w miarę jest widno. Zajdziemy sobie do Pepco, bo dzieciaczki chciały coś sobie tam kupić. Dostały swoje pieniążki od dziadka, więc idziemy sobie na spacerek, pospacerować, skorzystać z pogody i świeżego powietrza, póki nie wieje, nie pada, nie ma jakiejś ciapy i tak dalej. I zahaczymy od razu po drodze sklep, także uciekamy. My właśnie przed chwilą weszliśmy do domu, za chwilę jest godzina 17, także nie było gdzieś nas z jakąś godzinkę. Nie zmarznęliśmy aż tak bardzo, na szczęście nie było na minusie, także jest ok, ale herbatka zaraz jakaś wleci, żeby się troszeczkę rozgrzać. Oczywiście zjemy sobie też jakiś fajny podwieczorek. No i przy okazji też przyszła paczka do paczkomatu, także od razu ją też odebrałam. Po drodze jak szliśmy, także zaraz Wam pokażę te kalendarze, które zamówiłam właśnie na Dzień Babci i Dzień Dziadka. No i co, kochani, i z tego miejsca też się będę za chwilę z Wami żegnała. To będzie taki, wiecie, rozruchowy dla mnie vlog, taki troszeczkę krótszy. No ale mam nadzieję, że i tak Wam się podobał. Także już Wam pokazuję te kalendarze. I kalendarze właśnie przyszły w takim fajnym tutaj, jak widzicie, co to jest? W takim, no, z kartonu, takiej teczce powiedzmy. I tak to wygląda tutaj. To powinno być z tyłu. Kurczę. To jest zdjęcie właśnie tutaj i kochanym dziadkom, kalendarz 2022. Także tak się prezentuje. No i tutaj, wiecie, można sobie te kartki przewracać. Już Wam pokazuję, jak to się prezentuje. Momencik. I tutaj mamy styczeń. Kurde, światło się odbija, także o, teraz lepiej widać styczeń. Tutaj mamy luty. Może wezmę tutaj na łóżko, o, będzie lepiej widać. Luty, mamy marzec też, kwiecień, tu jest czerwiec, jeszcze maj nam zginął, moment. Maj, Czerwiec, tak jak widzieliście wcześniej. Tutaj mamy lipiec. Także starałam się, żeby te zdjęcia, wiecie, tak pasowały do miesiąca po prostu. Powiedzmy. Tutaj mamy sierpień i wrzesień. Dalej, co jest? Tutaj październik, czyli z urodzin dzieci zdjęcie, bo mają w październiku urodziny. Później mamy listopad i gdzieś tutaj, gdzieś mamy, o, grudzień. Także tak to się prezentuje. No i my mamy takich kalendarzy 6, ponieważ mamy dużo dziadków do obdarowania. No i wszystkie zrobiłam właśnie, żeby były jednakowe, żeby wiecie, nie było temu takie, takie i takie i każdy żeby miał inne, żebym później pomieszała, pomyliła, także dla każdego jest taki sam kalendarz. Także ja jestem zadowolona, za dużo też pieniędzy nie wydałam i powiem Wam, że jakość tutaj druku, wszystko jest super. One kosztowały 14,90 z Allegro i co tutaj jeszcze wysyłka była gratis, ponieważ no, mam tego smarta, także zapłaciłam niecałą stówkę za wszystkie kalendarze, więc myślę, że naprawdę bardzo fajna cena. Też się na ostatnią chwilę z tym obudziłam, więc dobrze, że się wyrobiłam. Dzisiaj jest środa, także 19 bądź 18. Moment. 19 stycznia dzisiaj mamy, także no, na ostatnią chwilę się wyrobiłam. Także jest ok, myślałam, że nie. I to tutaj zamówiłam właśnie przez Allegro, na mail przyszedł mi link przekierowujący właśnie do projektowania takiego kalendarza. No i później zatwierdziłam i wszystko poszło do druku i przyszło, także no ja jestem zadowolona. Także moi kochani, za dzisiaj Wam bardzo, bardzo dziękuję i przepraszam Was jeszcze raz za tą długą ciszę na moim kanale. Mam nadzieję, że już teraz będę systematycznie wszystkie filmy dodawała, także za dzisiaj Wam dziękuję. Jeżeli się podobało, to łapeczka w górę, zasubskrybujcie kanał, aby być na bieżąco. Widzimy się już niebawem. Do zobaczenia, trzymajcie się cieplutko i pa pa.